Aquarium 112, witam bardzo serdecznie. Chciałbym na wstępie bardzo podziękować za to, że oglądacie mój kanał. Jest w tej chwili ponad 150 subskrypcji. Cieszę się, że tych subskrypcji jest coraz więcej, czyli coraz więcej osób chce oglądać to, co, że tak powiem, moje poczynania w temacie akwarystyki, aktualizację zbiornika 112. Nie pokazywałem go dość długo, jakieś 3 tygodnie. Sytuacja jest na wpół ok, można tak to określić. Miałem lekkie problemy ze zbilansowaniem się zbiornika po tej bliksie, później problemy z filtrem, wymiana na nowy. No i to tak wszystko się skumulowało. Są jakieś tam niedobory, zwłaszcza widoczne na kryptokorenie Venti Brown, są dziury, ma jasny kolor. Po prostu braki prawdopodobnie mikro, przede wszystkim żelaza. Kurczę, nie widać. O, tak będzie chyba lepiej. I druga sprawa, problemy z NO3 spowodowało mi wysyp takich bardzo długich nitek. Nie wiem, czy uda mi się to uchwycić. Tutaj są lekko widoczne, tutaj na parwuli widać właśnie taką kłębkę. No i takie glony okrzemki, no chyba okrzemki, no bo brunatnicę da się łatwo czyścić. Trochę zielenic. No i tak. Trochę się tym nie przejmuję. Z tego względu, że będę robił, tak jak mówiłem, będę robił restart. Więc już myślę o nowym aranżu. Sorry, że tak poprawiam, ale chcę, żeby to w miarę dobrze wyglądało. Myślę o nowym aranżu, już mam jakąś tam względną koncepcję, jak to zmienić, jak usytuowić rośliny, tak żeby je posadzić i nie grzebać, nie przesadzać, tak żeby było w miarę też wizualnie dobrze. Jeśli chodzi o obsadę, no to były problemy. Jeden gupik, ten czerwony, pomarańczowy taki, prawdopodobnie dopadły go jakieś pasożyty, jakieś nicienie czy coś w tym stylu. Pojawiła mu się na głowie taka biała, biała narośl. Po 2-3 dniach to znikło, ale gupik zdechł po czterech, po następnych 2 dniach, więc że tak powiem, żadna pomoc czy nawet szybka reakcja nic nie dało.
Kwestia następnych dwóch gupików. Wczoraj przeniosłem je do heksa tymczasowo, z tego względu, że przez noc bardzo je gurami poturbował. Jeden gupik miał praktycznie, no może nie zeżarty, ale przerwany do w pół, no przepraszam, się nie mogę wysłowić. Nie, miał ten ogon przerwany jak gdyby na trzy części, wyżarte część ogona. Przez pół dnia leżał na żwirze, praktycznie się nie ruszał. Myślałem, że z niego już nic nie będzie. Ten drugi lekko też miał poszarpany ogon, więc postanowiłem je wyłowić i przerzucić do heksa, żeby tam doszły, trochę wyzdrowiały. Nie wiem, czy ten w najgorszym stanie, czy przeżyje, czy nie. Ten mój gurami jest gdzieś strasznie, strasznie agresywny ostatnio. No w sumie nie ostatnio, bo już załatwił mi 5 danio. Było ich 15, zostało 10. No i tak to wygląda. No to jest taki w skrócie update. W przyszłym tygodniu chyba będę robił restart i wtedy pokażę po kolei, co będę robił. A teraz przejdźmy do głównego tematu, czyli do komody.
A więc temat wyboru szafki, komody pod akwarium, jak wybrać dobrze, na co zwrócić uwagę przed zakupem, po zakupie, co ewentualnie poprawić, jak to wyglądało w moim wypadku. Zrobiłem na szybko taki projekt, model w SketchUpie, żeby Wam to zilustrować. Mam kilka zdjęć, tak żeby wytłumaczyć co i jak, na co zwrócić uwagę. A więc tak, ja kupiłem komodę, rozmiar 127 cm długości, 45 cm głębokości, 80 cm wysokości. Moje akwarium, jak wiecie, 112-litrowe, ma 80 cm długości, także będzie ono mniej więcej tak jak tutaj na tym modelu widać, będzie na środku. I teraz tak, na co zwrócić uwagę? Przede wszystkim z jakiej grubości płyt jest zrobiona dana szafka. Ta szafka jest zrobiona akurat z płyt 18 mm, blat jest 22 mm. Także tutaj grubość blatu jest większa i to jest właśnie na plus. Druga rzecz, czy blat jest zamontowany jak gdyby na ściance bocznej, tak? Czyli jeżeli blat dolega do czoła i w ten sposób jest montowany tutaj na przykład przez wkręty, czy tam jakiś inny sposób, to jeżeli akwarium by na nim stało, to całość mogłaby się raczej na pewno by się zawaliła. Natomiast jeżeli jest takie rozwiązanie, że blat leży na ściance bocznej, wtedy przenosi równomiernie obciążenie na ścianki i na podłogę.
Następna sprawa, ta szafka ma w środku szuflady, czyli tutaj ma zamontowane dwie ścianki wewnętrzne, które również wzmacniają nam płytę górną, na której znajduje się zbiornik, co zapobiega nam ugięciom nam się płyty, tak? Jeżeli płyta by nam się ugięła, akwarium mogłoby pęknąć, no i byłby problem. Następna sprawa, większość szafek, komód ma jakieś cokół bądź nóżki. Moja komoda miała nóżki, nie montowałem ich z tego względu, że po prostu były plastikowe. Lepiej jak komoda spoczywa całym ciężarem jak gdyby na tej płycie bezpośrednio na podłodze, nie ma żadnych nóżek czy innych pośrednich elementów, które by przenosiły ciężar i mogłyby wpłynąć na to, że szafka będzie się jakoś wypaczać. Następna rzecz, trzeba zwrócić uwagę na drzwiczki. W jaki sposób są montowane drzwiczki? W mojej komodzie drzwiczki są montowane tak, że zamykają się do środka. Jeżeli byłaby to komoda, w której drzwiczki byłyby standardowo na zewnątrz, to byłby problem z tego względu, że jeżeli zlikwidujemy nóżki bądź cokół, bądź cokolwiek innego, to drzwiczki opierałyby się bezpośrednio na podłodze, więc byłby problem z otwarciem. Na przykład jeżeli mamy dywan czy coś innego, nawet jeżeli czegoś nie ma, ale po prostu podłoga może być akurat w dalszym miejscu, może być lekko odstawać, czy cokolwiek innego, po prostu byłby problem z otwieraniem tych drzwiczek. Następna sprawa, trzeba też zwrócić uwagę, dopytać się sprzedawcy, z jakiego rodzaju płyt jest zrobiony dany mebel. Moja szafka jest zrobiona z płyty wiórowej laminowanej, natomiast trzeba zwrócić uwagę, czy nie jest to jakiś tani wyrób typu właśnie tak jak tutaj widać wypełnienie plaster miodu, z tego względu, że jeżeli postawimy zbiornik na tym, no to najprawdopodobniej nam to pęknie i po prostu nie będzie katastrofa takiej szafki, jak i zbiornika i tylko będzie problem, więc na to trzeba zwrócić uwagę. No wiadomo, najlepiej jeżeli komoda byłaby zrobiona z litego drewna, wtedy najbardziej byłaby wytrzymała, bądź ze sklejki. No i jeszcze fajną sprawą jest aluminiowa czy stalowa konstrukcja, no ale to już jest inna sprawa. Ja mam taką pewność, że to jest właśnie pełna płyta laminowana, z tego względu, że producent, sprzedawca informował na tym, że jest to pełna płyta laminowana. Poza tym sama waga tego mebla gwarantuje to, że nie jest to po prostu wydmuszka, że tak to powiem. Dodatkowo z tego względu, że tylna ścianka u mnie jest zrobiona z płyty HDF 5 mm, Najlepiej jakby była to pełna płyta 18 mm, tak jak cała konstrukcja komody. Wtedy by bardzo fajnie nam wzmocniło całą konstrukcję, nie doszłoby do jakiegoś zachwiania czy przy złożenia się mebla. No ale myślę, że tak do 150 litrów wystarczy ta płyta HDF. Dodatkowo dałem tutaj wzmocnienia z kątowników. To samo u góry, dałem 4 takie kątowniki. Dodatkową, i tak to wygląda u mnie. Tak, tutaj są te kątowniki zamontowane. Góra, dół. Następnie dodatkowo zamontowałem, miałem w domu takie deski, przeciąłem je na pół i wyszło z tego 7 cm wysokości na 2,5 cm. Jest to lita deska. Dodatkowo tutaj jako wzmocnienie blatu od góry, z tego względu, że akwarium będzie stało nie od krańca do krańca, czyli te krańcowe ścianki akwarium nie będą przenosiły bezpośrednio ciężaru na ściankę komody, tylko będą na środku, więc wolałem dać takie wzmocnienie, żeby jednak jakiegoś tam ugięcia nie było na blacie. Dodatkowo jest to przykręcone takimi kątownikami. Tak to wygląda. Także myślę, że spokojnie 120-150 litrów taka komoda utrzyma. Jeżeli by to miało być coś większego, no to wtedy by trzeba robić jakieś troszeczkę większe wzmocnienia. A dlaczego wolałem kupić taką komodę niż kupować gotową szafkę? Z tego względu, że gotowa szafka pod akwarium, żeby była po pierwsze ładna, no to kosztuje przy takim rozmiarze 1,20 m, 1,27 m, 1,30 m, czyli po 250-litrowy zbiornik kosztuje ponad 600 zł, więc no i nie są one zbyt ładne, przynajmniej mnie się nie podobają. Natomiast taką komodę dopasowuję sobie do mebli, które mam na przykład w salonie, bo akurat u mnie akwarium będzie w salonie, stało i stać będzie. I dopasowywuję po prostu kolor mebla do tego, co mam aktualnie i to, co mi się podoba. Ewentualnie po prostu będą tam robione w miejscu, w którym będzie filtr, czyli tutaj prawdopodobnie z prawej strony. Będę po prostu robił otwory na to, żeby przenosić rurki, kable i tak dalej. No i tyle. No, mam nadzieję, że to coś pomoże przy wyborze. Zastanowicie się, żeby później nie wydać pieniędzy bez sensu i później żałować. Dzięki bardzo.